Widzowie, nagrywam D S a, już tutaj prowadzę. Strzeliłem Immobile, bo za późno zac-, zacząłem nagrywać. Jak chcecie, to możecie to zresztą zobaczyć. Tych dośrodkowanie. Myślałem, że trochę za głęboko, ale na szczęście się udało. No to u, gramy z Move. Skrót Move. Jaki to jest klub? M Funchal. W ogóle tego klubu nie znam. Niech się wystawi. O. Nie, za, za... Myślałem, że za mocno. Tutaj źle, źle. Tyk. Tyk. Nie, nie, nie. Gol. O, bronił. Na okienko chciałem. Tutaj. Gol. Okienko. Angel Gomez z Anglii. Tyk. O, ale wsiadł. Ładny gol, ładny gol. Dwa zero na razie przegrywam do przerwy. Znaczy, do jakiej przerwy? Przerwa do, dopiero połowa pierwszej połowy, no to jeszcze długo do przerwy. To o tak. Ach. Podanie. Tyk. Na razie odkrywam na spokojnie. I podanie. Oj, zablokował. Dobiegnie, dobiegnie. Kurde, źle zrobiłem. Chciałem od razu z pierwszej strzelać, a nie udało się. Ale błąd. Kurde, nie no, przyciska, no nie mogę. Myślałem, że podam od razu, ale nie udało się. I jak ja... Nie wiem, jak, ale błąd bramkarza. Dziwny ten gol. Tu... U. Ty bramkarz tego nie obronił. Dziwne. trzy zero. Wygrywam. Od razu reklam, od razu gramy. No i nie będę już tak jakoś zbyt bardzo atakować. Jak będzie sytuacja, to będę atakować. Oj, błąd. Ale jego, nie mój. Z daleka strzał. Oj, myślałem, że to. Może uda się znowu z daleka strzelić. Uj, blisko, blisko. Kolejny rożny chce. Dużo coś rożnych w tej pierwszej połowie. Nie, spalony będzie. Niestety. No jak widziałem.
Widzimy się po cięciu. No, jesteśmy po cięciu, po prostu była reklama, nie chciałem, abyście widzieli, znaczy gdybyście chcieli, no to. Ale kto reklamy lubi też takie słabe. Od razu przejęcie. Sobie Team Boss kliknę, aby trochę mieli więcej siły. Niech się wystaw, wystaw się. Nie no, mogą podejść, co ja zrobiłem, ale trzy zero prowadzę, to czy, po co mam narzekać? Gol. Nie, obronił. Ty, chyba z dziesięć strzałów już oddałem. Dopiero się druga połowa zaczęła. To było okienko. Gomez. Ty rożny to dobra broń jest. Tutaj tylko kiwany. Okienko, ale ładnie strzeliłem. Takim myślę, że nie wiem, wygram pięć zero chyba jeszcze. Myślałem, że to jakiś ciężki rywal, to nie jest jakiś zbytnio ciężki. Chyba łatwiutki. O, teraz ładnie to rozegrali. Baraj. Myślałem, że będzie podawać. No, no miałem rację. Nie wystaw się, wystaw się. Na skrzydło podanie. A, myślałem, że się robi granat spalony. Jak będzie jakaś siedemdziesiąta minuta, to chyba zmian będę robić. Podanie. Nie! Nie trafiłem takiej dogodnej sytuacji, ale się zemszczę, strzelam z daleka. No, ale nie udało się. Dobra. Robimy zmiany. Tego zmienię, obrońcę zmienię. Tego mówię, dobry mecz, a niech zejdzie. Tego mogę zmienić i obrońcę jeszcze tego. Bo mogą tego dać lepszy. Idę już sześć zero wygrywać. O, to ja się bawię, po co mam grać na serio. Był jakiś ciężki trzeba, to bym nie bawił się, a to jest jakiś łatwiutki, no to chyba nie podaję. Strzał z daleka. Gol. pięć zero. To jest puchar, nie jakiś mecz ligowy. Dobrze, tutaj nie podam. Mogłem. Dobra, mi się... Okienko prawie. Chyba aż trzy okienka były, lub nawet więcej. Mm, od razu strata piłki. Atakujemy. Kurde, muszę podać, bo nie miałem miejsca. Odegram. Yy. Proszę tego nie klipować, nie widzieliście tego, proszę. Nie, nie, nie. Tego strzału nie widzieliście. Z daleka spróbuję. Nie, mogę szczerze podać. Dajcie ten sześć zero. Bo te sześć zero miał nie atakować, ale atakuje.
sześć zero? Nie, nie, proszę. sześć zero. Nie obronił to. sześć zero? Nie. Rykoszet był? A jednak nie. No, no to jako, no to spoko meczyk. No to widzimy się w następnym odcinku. To nara.